Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Kochani, przychodzę dzisiaj do Was z takim mini haulem, pokażę Wam, co w najbliższym czasie będę testować, ale mam też ten film, to też taki miksik, bo chcę jeszcze Wam coś opowiedzieć a propos wakacji, o tym, jakich filmów możecie się wkrótce spodziewać, ale mam też do Was ogromną prośbę o polecenie, co chcecie, abym w najbliższym czasie przetestowała. Bo szczerze mówiąc myślałam o tych kosmetykach Paese, ale o ile te paczki P R wyglądają obłędnie, o tyle zakup tych trzech produktów kremowych to jest yy, kupa kasy. I nie mam przekonania, czy, czy ktoś byłby zainteresowany tego rodzaju testem, bo ustalmy sobie szczerze, tych paczek P R było od cholery i ciut ciut. I mam takie, taką obawę, że ja po prostu wydam kasę, a się okaże, że Was już to nie interesuje, bo testy, które... No, dzisiaj mamy w ogóle przekozacką pogodę. Te testy, które, jeżeli już Was coś interesowało, to już żeście to zobaczyły, więc dawajcie proszę koniecznie znać, jakie macie dla mnie porady, co chciałybyście właśnie w testach wkrótce zobaczyć. No a teraz Wam pokażę szybciutko moje mini zakupy, które poczyniłam od razu po powrocie do Polski, co będziemy również wkrótce testować. Oczywiście dałam trochę kichy, bo jakby wszyscy wiemy, że Hebe i Natura to sklepy, które nie umieją w pakowanie. No ale gdzie kupować paletkę, jak nie w Hebe, nie? I to nawet nie chodzi o koszty dostawy, bo ja mówiłam, że ja mam to jakby przepracowane w głowie. Nie wiem, po co złożyłam zamówienie w Hebe, ale kupiłam w Hebe paletkę hean, więc serdecznie Was zapraszam na film. Przepraszam, jestem taka, wiecie, trochę się um, odzwyczaiłam od nagrywania. Więc kupiłam sobie, słuchajcie, paletkę w Hebe hean Rose Touch. Nie oglądałam żadnego jej testu, natomiast widziałam, że ta paletka się pojawiła i bardzo mi się ona spodobała. No i co się stało? No to, czego można było się spodziewać. W paletce znajdują się dwa błyski i oczywiście obydwa przyszły rozpierdzielone, ale to się nie mogło udać, bo ta paletka była nieskalana jakimkolwiek zabezpieczeniem. No co zrobisz, jak nic nie zrobisz? I powiem Wam szczerze, że miałam takie... Ech. Mimo że paletka nie jest tania, kosztuje sześć dych i pewnie to był błąd, należało ją ofotografować, to od razu poleciałam do kuchni w te pędy, dolałam wódki, wymieszałam te cienie i tyle. I stwierdziłam, że tym się nie będę martwić. Powiem Wam, czym się martwię i co akurat mnie wkurzyło, jeśli chodzi o zakupy, ale zaraz. Więc ciekawi mnie, jaką konsystencję miał ten jasny cień, bo on nawet pod gorzałą tak dziwnie się zachowywał. No nie wygląda to tak legitnie, że tak powiem. No ale darujmy sobie to. Wszyscy to wiemy, więc jak Ci nie pasuje, to rusz kobieto tyłek albo nie zamawiaj po prostu w nieszczęsnym Hebe. No bo ileż można narzekać. To, co mnie zaskoczyło w tej palecie, choć nie powinnam się chyba do tego przyznawać, bo jak w takim razie na nią patrzyłam, to to, że są tylko dwa błyski.
No szczerze, nie wiem, jakoś, jakoś mój mózg tego nie przetrybił, więc na pewno test paletki hean nowej się pojawi. Kupiłam jeszcze aż trzy rzeczy. Jak zobaczyłam, że jest jakaś promocja na taką paletkę Inglota z Julią Kosterą, przyznaję się bez bicia, nie mam pojęcia, kto to jest, i że ta paletka kosztuje całe trzynaście złotych, to coś się we mnie odpaliło i mówię, ho, ho, biorę. No i tak to, słuchajcie, wygląda. Mm. I powiem wam, że w środku to jest taka bieda. Ja nie lubię tego określenia, ale to jest taka bieda, naprawdę. No tyle bym za nim zapłaciła. trzynaście złotych. Ciekawe, nie pamiętam, jaka była cena regularna. Tu mamy cztery cienie i chyba jakiś rozświetlacz. Nie wygląda tak, szczerze mówiąc, to na żywo atrakcyjnie, ale taki test również będzie. I wiecie, że ja nie jestem fanką, a oczywiście ta paletka hean po otwarciu standardzik, nie? Jak ją jeszcze tutaj mochtuliłam tą gorzałą, to już teraz nie chcę się domknąć. Nie lubię czegoś takiego, bo aż takiej nie wyginałam. No i naprawdę ona się nie domknie. Teraz to już jestem zła. Ale to nie wina Hebe. No patrzcie, no przysięgam, że ja jej mocno nie wyginałam. Tutaj w ogóle jakby te magnesy nie działały. Czy jeżeli tutaj w ogóle mają być magnesy.
Długo będziesz nagrywać?
Bardzo praktyczna, powiem wam, sprawa, żeby to przechowywać w jakiejś szufladzie albo coś. O. Dobra. Kupiłam też jeszcze jedną rzecz, też z marki hean i to jest przyciemniacz do podkładu. Ponieważ pomyślałam, ja nie jestem fanką tych rozjaśniaczy, bo uważam, że one zmieniają e, formuły podkładów, ale ponieważ pomyślałam, że mam raczej skłonność do kupowania za jasnych, a nie za ciemnych, no a teraz nie wiem, czy to widać, ale jestem naprawdę mocno opalona, no to przyciemniacz to będzie ta rzecz, której nigdy w życiu chyba wcześniej nie kupiłam, a powinnam, więc kupiłam przyciemniacz. No i tutaj taka informacja dla osób, które obserwują mnie na Instagramie, ponieważ zawracałam Wam tyłek a propos tego, czy polecacie, jakie polecacie i w ogóle jakie macie doświadczenia z majtkami menstruacyjnymi. Wpadłam na taki genialny pomysł w związku z jakąś tam imprezą, na którą się wybieram, bo generalnie ja nie jestem fanką tego rodzaju rzeczy. No i oczywiście jak zwykle ktoś mi coś polecał, ktoś mi coś odradzał, bardzo za to wszystko dziękuję, ale pojawiło się też sporo wiadomości w stylu to daj znać, bo też nad tym myślę. No więc tylko żeby jakby zakończyć ten temat, to powiem, jak się skończyły moje majtki menstruacyjne, yy, skończyły się tamponami. Nie mogłam notabene zlokalizować, możecie dać mi znać, yy, tych tamponów O B z aplikatorem. Nie wiem, czy już ich nie ma, czy tam zmienili te opakowania, więc kupiłam sobie jakiegoś Tampaxa. Przy okazji, ponieważ to haul, to chciałam Wam pokazać, jaką dostałam przepiękną, jest trochę wyduźdana, przepiękną narzutkę.
To jest taka narzutka e, kimonowa, ona nie ma paseczka. I to jest sklep Ale Hop. Ona była kupiona na Lanzarote chyba. No jakby nie patrzył na Kanarach, więc jeżeli wybieracie się w tamte rejony, to informuję, że tam jest właśnie taka sieciówka Ale Hop. Koleżanka mówiła, że to jest trochę jak house i były różne wzory tych narzutek. Ona mi wybrała taką, która mi się najbardziej spodobała. I powiem Wam, że to jest też wiskoza. Ja unikam wiskozy, bo ona mi się kurczy, tam się dzieją różne dziwne rzeczy mi z tą wiskozą. Ja myślę, że ja po prostu mam złą relację z moją pralką. Coś tutaj jakby nie styka. Nie mam pojęcia, nie umiem tego wytłumaczyć. Wszyscy mają wiskozy, nie narzekają. Wszyscy piorą czarne, nie mają białych zacieków. Tylko ja mam zawsze jakieś dziwne przygody. Ale gdyby ta wiskoza jest tak przyjemna, jest cieniutka, czuć, że ten materiał jest inny. Jakby no, to wiem, już wyście mi mówiły, że wiskoza wiskozie po prostu jest nierówna. I powiem Wam, ta narzutka jest po prostu przekozacka, jest tak przyjemna, więc gdybyście się wybierały w okolice, nie wiem czego, na Kanary, no to właśnie polecam taką narzutkę. Mogę Wam pokazać, jak ona wygląda. Ona jest taka dłuższa, ona jest długa, długa dla mnie i o, można ją nosić jako właśnie narzutkę, można ją nosić jako kimono. Jaram się, strasznie mi się ona podoba, dlatego dzisiaj się w nią zestroiłam. I mogę Wam jeszcze pokazać, dostaliśmy popielniczkę z Lanzarote. Mamy rozkminę, czy to jest z tego kamienia, czy to jest tylko stylizowane na ten kamień. Generalnie fajne. Powiem Wam, nigdy nie myślałam o Wyspach Kanaryjskich i o takim Lanzarote, ale oglądając te filmiki, no, podoba mi się. A, i jeszcze jedną rzecz dostałam, ale to już z Polski. Słuchajcie, w Rossmannie znowu jest ta seria z Tweetim, znaczy nie wiem, czy ona kiedyś znikła, ale już była raz i ja tam sobie w końcu nic nie kupiłam. A teraz właśnie też, słuchajcie, dostałam taką przekozacką, dużą torbę na dużych, fajnych uszach. I ona jest taka porządna, taka gruba, właśnie z Rossmanna, z Tweetim. Także jestem przeszczęśliwa. A nie wiem, czy powiedziałam, bo już drugi raz zaczynam nagrywać ten film, że powiem Wam, że ta paletka hean nie wkurzyła mnie, że te cienie są rozwalone. No, no życie, no trochę jestem też loser, bo się powinno takie rzeczy, wiecie, reklamować, ale... No nie, ale mam inną, słuchajcie, przygodę. Nie wiem, czy to jakaś zła energia, czy co. Wybieramy się na urodziny do małego szkraba i nie dosyć, że zdarza mi się teraz coś, co się nie zdarzyło od nie wiem ilu lat. W D P D chyba zaginęła mi moja paczka. Więc no mam taki lekki nerw. A druga sprawa, kupiłam, słuchajcie, taką interaktywną zabawkę. Nie będę jej pokazywała, bo nie wiem, czy oni to oglądają, czy nie. I tam niby powinny być baterie.
Ale oczywiście te baterie, znaczy przyszła ona wyczerpana. Więc nie da się sprawdzić, czy ta zabawka działa. No i jaki jest problem? Problem jest taki, że ona jest tą linką, wiecie, powieszona w taki sposób, że nie mogę jej po prostu otworzyć, no bo jeżeli to przetnę tą linkę, no to będzie jak otwarta, nie? Nie mam jak się dostać do jej tyłka, żeby włożyć baterię i sprawdzić, czy ta zabawka działa. I yy, ja ją kupowałam akurat gdzieś tam na Allegro, ale czytałam komentarze na jakimś, no, na jakimś sklepie internetowym właśnie, że ta zabawka przychodziła z rozładowanymi bateriami, więc domyślam się, że jakby temat jest ogólny. Ale to jest tak kuźwa kijowa rzecz, bo masz stresa, dajesz, wiecie, dzieciakowi na urodziny prezent i nie wiesz, czy to działa, czy nie. Nomen omen, ja jestem team y, zawsze dawania zabawek. Jeżeli daję zabawkę na baterię, to zawsze również kupuję baterię. Uważam, że nie ma nic gorszego niż danie dziecku zabawki, szczególnie takiemu dziecku bardziej kumatemu. Ten akurat za bardzo kumaty nie jest, bo ma rok, ale dawanie, wiecie, dzieciom zabawki bez, bez baterii. Więc no nic, no zostawiłam fakturę i trzymam kciuki za to, żeby ta zabawka działała, ale to, to mnie bardziej zdenerwowało. A, tutaj jeszcze przyniosłam Wam pokazać całe moje łupy z Chorwacji, nie licząc paszkiego sera, jakiegoś wina, wina domowego i dwóch piw, które przywieźliśmy dla siebie Karlowaczko. Pozostałe trzy aż egzemplarze przywieźliśmy właśnie znajomemu. Przywiozłam sobie jak zwykle woreczki z lawendą. Te są gorsze niż te zeszłoroczne, bo to jest taka napracowywanka. One były zafoliowane, ja myślałam, że to jest takie wydziargane, ale nie jest. Natomiast uwielbiam te woreczki z lawendą, bo ten, słuchajcie, zeszłoroczny wisi sobie rok. Wystarczy do niego podejść, pomochtulić go i dalej on przepięknie pachnie i oddaje swój zapach, więc o, takie, takie moje, słuchajcie, łupy. Nie przy, no oczywiście dalmacką szynkę sobie przywiozłam, znaczy sobie przywieźliśmy. Nie kupowałam w tym roku oliwy, bo był z tym problem, były upały, trzeba byłoby tam wieczorami, jakby wiecie, z tą oliwą homemade, ona też stoi w tym cieple, e, nawet wieczorem było bardzo, bardzo gorąco i e, tak sobie. Mm, a jakieś inne rzeczy, no to właśnie, no miodu w ogóle nie było, nigdzie nie widziałam, słuchajcie, miodu w tym roku. Nie wiem, może też źle patrzyłam. I teraz czas, słuchajcie, na paczkę od e, Larose. E, zaraz też krótkie moje oświadczenie, a właściwie może na początku od niego powinnam zacząć. E, wszystko, kochani, wskazuje na to, że to jest ostatnia e, taka paczka. Być może jeszcze kiedyś coś do mnie dojdzie, tego nie wiem, to już nie moja decyzja, natomiast nie wiem, czy wiecie, że Larose to drogeria, która u mnie na kanale pojawiała się od dwa tysiące osiemnastego roku.
I po prostu po pięciu latach tej współpracy ją zakończyłam. Po pierwsze, w paczce znalazł się korektor, o który prosiłam. Jest to korektor V T Cosmetics w kolorze trzy. Ja bardzo lubię, nie wiem, czy tam ten egzemplarz też był tak zapakowany, poprzedni. Ja bardzo lubię ten korektor, on zawiera S P F trzydzieści, ja go mam w kolorze dwa, teraz poprosiłam o trójkę, trójka jest idealna. To jest jeden w tym momencie z moich e, ulubionych, najlepszych korektorów pod oczy. Ma świetną konsystencję, ale mówię, zrobię Wam test, bo może nie kojarzycie, choć on się u mnie praktycznie w każdym filmie od dawien dawna pojawia. Mam też coś, czego jestem szalenie ciekawa, a więc Any Many, nie wiem, jak to się czyta. I to jest pielęgnacyjny, to jest w ogóle polska firma? Jest to jakaś niekumata. Made in Poland. Ja tego nie zajarzyłam. I to jest, słuchajcie, pielęgnacyjny krem B B w kolorze medium. No, ciekawa jestem, czy trafiłam z kolorem, bo wybór koloru to był, to była, że tak powiem, moja broszka. Teraz go sobie możemy rozpieprzyć, no bo i tak będziemy go używać. Aha, ale to jest tubka. Dobra, obojętne. Więc taki pielęgnacyjny krem B B sobie przetestujemy w kolorze medium. Gdyby się okazał za jasny, to już mamy przyciemniacz. Bardzo, bardzo jestem ciekawa. Gdzieś mi te kosmetyki też migały, więc zweryfikuję. Mam również, <laughs> no bo ta paczka generalnie to miała dotrzeć przed moim wyjazdem. Mam tutaj również taki set marki Real Barrier i marka Real Barrier, być może pamiętacie ją z moich filmów, szczególnie taki Extreme Ampoule, tu akurat w tym secie tego nie ma. Ale to jest świetny, słuchajcie, taki set na naprawdę na wyjazdy. Ta, te kosmetyki, ta seria jest taka bardzo, bardzo delikatna, nawilżająca. I tutaj mamy oczyszczającą piankę, mamy taki ekstremalnie nawilżający toner, mamy ekstremalnie nawilżający krem, on jest stosunkowo bogaty, mamy również intensywnie nawilżający krem i mamy krem Aqua Soothing, czyli taki łagodzący. Bardzo fajna sprawa, wszystko to jest zamknięte w kosmetyczkę, ma też takie pojemności, które chyba się tam nadają do pewnie e, samolotu, te sprawy. Więc e, naprawdę mogę Wam w ogóle z tych wszystkich marek, to taki dla mnie na wyjazdy, na upały, to Real Barrier e, powinno być najlepsze. Co ja tutaj dalej mam? Dalej mam z marki V T i to jest e, taki, taki, takie, takie, takie co? Takie płatki złuszczające. Złuszczające i tonizujące skórę. To jest normalny słoiczek, w którym znajdziemy takie płatki. Ja dotychczas korzystałam z takich płatków marki Neogen, Neogen i bardzo preferuję to tak zwane mniejsze opakowanie, czyli nie w słoiczku, tylko wtedy, kiedy kupujemy te płatki, tam chyba jest pięć w takim kartoniku i wtedy każdy płatek jest osobno zapakowany i to jest świetna właśnie sprawa, aby też sobie zabrać na wyjazd.
Bo ja tak kiedyś robiłam, choć w tym roku na wyjeździe nie robiłam ani razu peelingu, ale tak się kiedyś właśnie zrobiłam, że mówię, dobra, peeling do twarzy, nie będę robiła peelingu do twarzy na wyjazd, hello. A potem się okazało, że ten nos z tymi skórkami od opalania w ogóle, od słońca, od wszystkiego, tam krzyczał o ten peeling. Um, więc tego nigdy nie miałam z marki V T, więc takie coś również możemy mm, znaleźć. All Clean Balm marki Heimish, mniejsze opakowanie, no bo właśnie chciałam sobie zabrać na urlop. Na szczęście jeszcze miałam w domu, jak się potem okazało, w czeluściach, um, balsam do demakijażu. E, tu mam jakieś próbki Pyunkang Yula. A, no i była w ogóle akcja promocyjna, my już jesteśmy trochę po niej, ponieważ ja byłam na urlopie i takich filmów nie nagrywałam. Była akcja promocyjna w Larose i w ramach tej akcji dostałam e, dwa produkty. Pierwszy to jest Some By Mi i jest to serum z beta-pantenolem reperujące. Coś dla mnie nowego, nigdy wcześniej takiego kosmetyku nie widziałam. Tak to się, słuchajcie, prezentuje. Myślę, że to będzie też pewnie bardzo fajne właśnie na noc po, po upałach. Oraz drugą rzecz, czyli taki zestaw marki V T, e, V T, tak. I to jest taki zestaw maseczek kolagenowych w płachcie, ale one są zamknięte, mm, tu mamy trzydzieści sztuk, one są zamknięte w plasticzku, czyli po prostu sobie je wyciągamy jak takie mokre chusteczki. Fajna sprawa, ale z drugiej strony no to jest konkretny, że tak powiem, mebel. To już zajmuje trochę miejsca, na pewno nie jest to rzecz typu to go, tak jak klasyczna maseczka w płachcie. Ale myślę, ponieważ one mają kolagen, myślę, że to będą bardzo również fajne właśnie maski na taki okres letni, jako regeneracja dla naszej skóry. Próbki mówiłam, Pyunkang. Także to tyle, jeśli chodzi o tą paczuszkę. I słuchajcie, czekam na jeszcze jedną rzecz, ale może ją nawet umieszczę albo wcześniej, albo w innym filmie, może w innym filmie. Odezwała się, słuchajcie, do mnie dziewczyna, która mnie ogląda, której to z kolei koleżanka założyła swój biznes, swoją markę, no i pojawiło się pytanie, czy, czy chce przetestować um, serum. Tam są też suplementy diety. Na suplementy diety oczywiście ja się nie, nie zgodziłam z wiadomych powodów, natomiast właśnie czy nie chcę tego pokazać na kanale, nie chcę jakby o tym wspomnieć w ramach takiego wspierania, wiecie, po prostu biznesu i oczywiście się na to zgodziłam. Zawsze, zawsze tak robiłam, ale to faktycznie, żeby już być jeszcze taka bardziej kizia-mizia, to pokażę Wam to w jakimś najbliższym filmie, nie będę już tego tutaj na siłę upychać, szczególnie że jeszcze jest, jest godzina czternasta, a kurier będzie u mnie mm, czternasta czterdzieści, piętnasta dwadzieścia, więc już zostawmy to. Chciałam też podsumować właśnie co wkrótce na kanale. Otóż jeszcze Was zaproszę w kolejnym filmie na drugiego i ostatniego już vloga z Chorwacji. Będą również Q and A z mężem, one nie wiem kiedy się dokładnie pojawią, bo nagrywaliśmy ten film, słuchajcie, na wyjeździe i za dużo pytań, za dużo pytań, za dużo Was wzięło udział w rozdaniu i po prostu to Q and A, jak zaczęłam je montować, to wyszło totalnie beznadziejnie. Więc podzieliłam sobie pytania na kategorie tyle o ile i nagramy ten film, czy nie wiem, czy jeden, może to się nam właśnie rozłoży w czasie na okres wakacyjny. Nagramy te filmy jeszcze raz, szczególnie, że powiem Wam, pytania są naprawdę bardzo, bardzo fajne. Pojawiło się też sporo takich pytań związanych z moją działalnością na YouTubie, z jakby poruszeniem aspektu e, pracy jako, znaczy YouTube'a jako pracy i bardzo mnie te pytania zaintrygowały, ponieważ rozumiem, że nadal gdzieś nie jest jasne chyba, jak to jest z tym YouTube'em, czy to na pewno jest praca, czy to jest tylko takie gadanie, więc pomyślałam, że o tym nagram osobny film. Mam nadzieję, że on Was zainteresuje. Też chyba do niego, jeszcze muszę pomyśleć, jak go tam uklepię, ale chyba też do niego właśnie wcisnę mojego mężusia i jego opinię, bo też bardzo, powiem Wam, dużo pytań dotyczyło tego, jak mój mąż się zapatruje na, na moje zajęcie. No przecież Wam nie powie, jeżeli powie, że... Przecież wam, po jeszcze raz. Przecież Wam nie powie, jeżeli uważa, że to jest w ogóle totalna porażka, nie? No ale dobra. Ale dużo było bardzo pytań, jak mój mąż się zapatruje na te tony kosmetyków i to też mnie trochę, powiem szczerze, zaskoczyło, bo wbrew pozorom nasze mieszkanie nie jest zalane kosmetykami, więc może jakby jego odpowiedzi też wcisnę właśnie do tego filmu i postaram się tak bardziej rzeczowo, bardziej jakby konkretnie, na tyle oczywiście, na ile to możliwe, bo wiadomo, że nikt nie chce jakby się przypucowywać ze wszystkiego, odpowiedzieć Wam, opowiedzieć Wam o tym, jak to jest z tym YouTube'em w kategorii pracy, bo naprawdę, powiem Wam, tych pytań było no dużo. Było dużo i, i, i część pytań jakby pytało mnie, znaczy ktoś na przykład mi zazdrości, że nie pracuję, ktoś yy, zastanawia się, dlaczego nie pójdę do normalnej pracy i sobie tego YouTube'a nie będę robiła jako hobby, więc pomyślałam, że może Was to zainteresuje, bo takie filmy nieczęsto się pojawiają na kanałach. I moim zdaniem, patrząc na moją jakby oglądalność, na jakby liczbę filmów i tak dalej, i tak dalej, będziemy mogli, choć to nie jest do końca reprezentatywne, ale odnieść to też do dużo większych kanałów Ile, ile oni mogą jakby wkładać to w pracy i, i jak to może mniej więcej u kogoś wyglądać. Bo też cały czas gdzieś widzę, że się pojawiają właśnie takie mity, że te duże kanały, wiecie, mówimy o kanałach, nie wiem, pół miliona subskrypcji i po pół miliona wyświetleń, dalej takie kanały istnieją, że one na pewno tam robią za barter, nie? No nie. No więc taki, taką koncepcję na film mam. E, oczywiście również wkrótce spotkamy się z ulubieńcami, ulubieńcami takimi czerwcowymi. W maju nie było takiego filmu. E, będą to też ulubieńcy wakacyjni. Ja już tam coś zaczęłam o tym pitolić właśnie w tym drugim vlogu z Chorwacji, dlatego to tak trochę, trochę się nałoży, ale, ale, ale nie tylko. Jeśli jeszcze chodzi o nasz wyjazd, jeżeli kogoś to interesuje, to powiem Wam szczerze, że e, miejscowości Baszka Woda i miejscowości Tučepi może Was zaskoczę, ale ja osobiście dum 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 nie polecam. To znaczy zależy co dla kogo. Mnie te miejscowości bardzo zaskoczyły, ponieważ wiedziałam, że Makarska, główna miejscowość na Rywierze Makarskiej, największa, to jest taka miejscowość bardzo mocno oblegana. My zawsze jeździmy w czerwcu i zawsze było bardzo, bardzo mało ludzi i mi tego zdecydowanie w tym roku było też potrzeba. A okazało się, że tylko przez dwa dni w miejscowości Baszka Woda tych ludzi było mało. Natomiast później to, słuchajcie, były dzikie tłumy. Naprawdę, ja nie przesadzam, mój mąż to potwierdza. Działy się już w Tučepi to jakieś sceny, no nie wiem skąd wyjęte. O ósmej rano już ludzie, słuchajcie, na plaży rozkładali swoje ręczniki, mimo że plaża była długa i szeroka. Człowiek leżał na człowieku. Ja nie chcę sobie wyobrażać, jak tam wygląda stricte sezon. Ludzi było mnóstwo, też było w tym roku bardzo, bardzo gorąco jak na czerwiec. To też nie jest popularne, żeby w czerwcu było aż tak gorąco, w tej drugiej połowie czerwca, kiedy my jeździmy. No i naprawdę było dużo ludzi. Znaczy dla mnie inaczej, więc może dlaczego uważam, że to kwestia miejscowości? Same miejscowości są oczywiście bardzo ładne, ale mam po prostu wrażenie, że jednak miejscowość Baszka Woda i miejscowość Tučepi to są miejscowości zdecydowanie bardziej popularne i, i taki wybierane przez też bardzo, bardzo dużo Polaków. Bardzo dużo Polaków. Ja powiem Wam, niemieckiego, tak jak zawsze ten niemiecki, tak w tym roku niemieckiego to pewnie nie słyszałam w ogóle, za to polski, polski, jeszcze raz polski. I mam wrażenie, że te jednak miejscowości, należało może to zweryfikować wcześniej, ale te miejscowości są dużo bardziej po prostu popularne niż takie miejscowości jak mój ukochany Gradac na Rywierze Makarskiej. To jest o tyle ciekawe, że miejscowość Baszka na wyspie Krk, tak przeze mnie bardzo ukochana, uchodzi właśnie na wszystkich, słuchajcie, naprawdę na wszystkich forach o Chorwacji jako najbardziej komercyjna, zatłoczona, zarąbana ludźmi miejscowość. Ja tam byłam też w lipcu, w sezonie i no nie.
Nie było moim zdaniem tyle ludzi, ile w tym roku w czerwcu w Baškiej Wodzie i Tučepi, więc same miejscowości bardzo ładne. Która ładniejsza? Moim zdaniem Baška Woda, ponieważ ma też przepiękny taki chodnik wzdłuż tej miejscowości. Na plaży bardzo ładnie jest to zrobione, są podświetlenia, można dojść sobie do breli tą plażą. Baška Woda chyba zdecydowanie bardziej mi się podobała jak Tučepi. No. To, to chyba tyle tak pourlopowo. Także ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego filmu. E, oczywiście linki do czego? Jeszcze do Larose Wam zostawiam w opisie. E, podejrzewam, że już albo nie działa mój kod rabatowy również, mm, albo za sekundkę przestanie działać. Szczerze mówiąc, tego nie sprawdzałam. Także jeżeli jeszcze działa, to jeszcze macie okazję coś kupić. Jeżeli nie, no to niech Was to nie zaskoczy, bo tak jak mówię, w piątek, w czwartek, już nie pamiętam. Jakoś zaraz po powrocie właśnie no, zrezygnowałam z mm, tej, powiedzmy, że współpracy. Także serdecznie Wam dziękuję za oglądanie, zapraszam Was rzecz jasna do kolejnych filmów. Będzie mi bardzo miło, jak zostawicie kciuka do góry, napiszecie komentarz, dacie właśnie koniecznie znać, co chcecie, abym przetestowała. No i mam nadzieję, tak jak mówiłam, do zobaczenia.